Czy wiecie, że goście Grand Tatry mogą korzystać z prywatnej suchej sauny fińskiej znajdującej się w ogrodzie? Witajcie kochani, z tej strony Kamil. Dziś zapraszam Was na seans saunowy. Właśnie znajdujemy się przed naszą sauną. Zanim pokażę Wam, jak to wygląda w środku, mam dla Was kilka ważnych informacji. Z sauny korzystać mogą wszyscy goście Grand Tatry, bez dodatkowych opłat. Saunę włącza recepcja. Wystarczy więc zarezerwować godzinę, o której chcecie skorzystać, a my wszystkim się zajmiemy. Sauna działa w godzinach popołudniowych i dostępna jest przez cały rok. Formalności omówione, więc zapraszam do środka. Jak widzicie, jest tutaj naprawdę dużo miejsca, więc w środku możecie przygotować się do seansu. Po jego zakończeniu zalecane jest schłodzenie organizmu i wypoczynek. Jak wiadomo, korzystanie z sauny ma niezwykle dobroczynny wpływ na nasz organizm. Sauna poprawia nasze krążenie, wzmacnia odporność i przede wszystkim relaksuje. Zatem, jeśli jeszcze nie mieliście okazji skorzystać z sauny lub jesteście jej miłośnikami, zapraszam do Grand Tatry. Sauna czeka. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o naszych filmach. Zostawcie lajka, serduszko, no i oczywiście zapraszamy do Białki Tatrzańskiej. W opisie znajdziecie również linki do naszych pozostałych filmów. A ja żegnam się z Wami i zapraszam na kolejny film już za tydzień. Pa!